Witajcie, przyjaciele! To program Imperium Kłamstw, w którym omawiamy manipulacje i dezinformacje w rosyjskich mediach.
Программа в которой мы говорим. Сегодня поговорим о телевидении войну.
Pokój jest niemożliwy, winna jest Europa. Jak rosyjska telewizja przerabia wojnę i negocjacje.
Мир Европы.
W niedawnym odcinku programu sześćdziesiąt minut Olga Skabiejewa i jej goście demonstrują technikę, która stała się powszechna w rosyjskiej telewizji.
В одном из недавних демонстрирует перевернуть картину.
Przeformułowywanie wojny tak, aby agresor wydawał się gotowy do pokoju, a Europa wydawała się główną przeszkodą w jego postępie.
Выглядел, а Европа препятствием для Россия хочет мира.
Pierwsza ramka otwierająca Rosja chce pokoju, ale nie da mu Donbasu.
Сюжет начинается с цитаты Марко Рубио.
Fragment rozpoczyna się cytatem sekretarza stanu U S A Marco Rubio, w tym telewizyjnym uniwersum jest on szefem Departamentu Stanu.
Очевидно, оставшийся
Stwierdza on oczywistość. Rosja deklaruje, że chce zachować pozostałą część obwodu donieckiego, a Ukraina nie może się na to zgodzić.
Дальше происходит значимый Москва выдвигает требования, которые Киев
Potem następuje istotna zmiana.
Скабеева переводит это
Rubio. Moskwa stawia żądania, których Kijów nie może zaakceptować.
получив согласие дипломатии,
Skabiejewa natychmiast tłumaczy to następująco.
российское военное давление подается
Putin, nie uzyskawszy dyplomatycznej zgody na oddanie Donbasu, odbije go siłą.
а не как масштабной агрессии.
Innymi słowy, rosyjska presja militarna jest przedstawiana jako naturalna konsekwencja uporu Ukrainy, a nie jako kontynuacja agresji na pełną skalę.
Важно справедливость, которую как вымотанная
To ważny chwyt propagandowy. Punktem wyjścia nie jest sama inwazja, ale słuszne żądania Moskwy, które rzekomo są ignorowane.
является вот цитирую Киев
Druga Ukraina jako wyczerpana ofiara zależna od U S A.
просит Вашингтон
Następnie przed kamerami pojawia się ukraiński wysłannik na szczyt G siedem. Jego wypowiedź jest cytowana w taki sposób, aby stworzyć wrażenie, że Kijów nie polega już na własnej armii, a jedynie prosi Waszyngton o pomoc w przetrwaniu zimy i zwiększeniu kosztów wojny dla Putina.
Украина живет больше, Украина оказалась в таком положении.
Buduje to podwójną narrację.
По системе
Pierwsza. Ukraina jest wyczerpana energetycznie i żyje bez prądu przez większość dnia.
страдания населения. Вместо этого акцент делается на плохом управлении.
Dwa. Jest całkowicie zależna od amerykańskich sankcji i pomocy. Nie omawia się przyczyn, dla których Ukraina znalazła się w tej sytuacji: rosyjskie ataki na sieć energetyczną, zniszczenie infrastruktury.
Опирается на российских нефтепроводов,
Nie mówi się o winie za cierpienie ludności.
это перенесено
Zamiast tego nacisk kładzie się na złe rządy, zależność i nieefektywność Kijowa.
и Рубио признает, цели санкций почти не осталось.
Американские социальные сети взрывают две фотографии, которые, как заявлено, были сделаны совершенно случайно на прошлой неделе.
Amerykańskie media społecznościowe pękają w szwach od dwóch zdjęć, rzekomo zrobionych przypadkowo w zeszłym tygodniu. Bombowiec strategiczny B pięćdziesiąt dwa z prototypem najnowszego pocisku manewrującego L R S O, pocisku Utechka, wyciek, z głowicą jądrową Burwiestnik.
Стратегический бомбардировщик бэ пятьдесят два с прототипом новейшей крылатой ракеты эл эр эс о, носителя ядерного оружия. Утечка – явный ответ Пентагона на испытание российского буревестника.
Burza jest ewidentną odpowiedzią Pentagonu na rosyjskie testy pocisku Burwiestnik.
На новых снимках, сделанных авиационным фотографом Райаном
Burza.
Nowe zdjęcia wykonane przez fotografa lotniczego Ryana Watamurę przedstawiają samolot B pięćdziesiąt dwa H Sił Powietrznych U S A lecący na małej wysokości nad Kalifornią z jednym zewnętrznym pylonem przenoszącym nowy pocisk A G M sto osiemdziesiąt jeden L R S O.
Запечатлен самолет бэ пятьдесят два эйч ВВС США, летящий на небольшой высоте над Калифорнией, с одним внешним пилоном, на котором установлена новая ракета эй джи эм сто восемьдесят один эл эр эс о. Ожидается, что она заменит устаревшую крылатую ракету воздушного базирования эй джи эм восемьдесят шесть бэ, обеспечив стратегическим бомбардировщикам США дальнобойное оружие, которое сложно заметить.
Oczekuje się, że zastąpi on starzejący się pocisk manewrujący odpalany z powietrza A G M osiemdziesiąt sześć B, zapewniając amerykańskim bombowcom strategicznym broń dalekiego zasięgu, trudną do wykrycia.
Когда подобные сверхсекретные объекты обнаруживают при дневном свете, это часто не случайно. Тот факт, что бомбардировщик летел на малой высоте в условиях ясной погоды, может указывать на желание ВВС США, чтобы новую ракету заметили. Это ненавязчивая демонстрация возможностей после недавних стратегических сообщений из Москвы.
Odkrycie takich ściśle tajnych obiektów w świetle dziennym często nie jest zbiegiem okoliczności.
Идут ли уже сейчас переговоры с Россией по поводу истекающего в феврале Д С Н В?
Fakt, że bombowiec leciał na małej wysokości przy dobrej pogodzie, może wskazywać, że siłom powietrznym U S A zależało na tym, aby nowy pocisk został zauważony.
Нет активного открытого разговора. Я имею в виду, есть разговоры о потенциальных переговорах с ними об этом. Они